Za siedmioma górami była sobie gwiazdka, a pod nią domek. Wyglądał on zwyczajnie, ale wcale taki nie był, bo mieszkałem tam ja i moi przyjaciele. I nadal mieszkamy. Anielko? Bruno? Witajcie! Jakże się cieszę, że was widzę! Już nie mogłem się was doczekać. Zobaczcie, jakie mamy tu słodkie kotki. A, o, to jest fryzio, to jest boń facy, to łaskotek, a tu szelmutek. Wygląda spokojnie, ale to prawdziwy nic nie. tak, tak. A, no i oczywiście mój wierny przyjaciel Kleofasta. Drogie dzieci. Sprawdźmy teraz, co tam mamy w mojej księdze na Wasz temat. Tam wszystko jest dokładnie zapisane. Jak widzicie, mam tu Wasze zdjęcie. Wyglądacie świetnie. Wiem też, że jesteście oczkiem w głowie Waszych rodziców. Zobaczmy, co tam jeszcze mamy. Ale fajną macie rodzinkę. Każdy wydaje się bardzo miły. To prawdziwy skarb. Wiem też, że lubicie bardzo jeść słodycze. Jesteście zdani, prawda? O! o, A co. Co to za hałasy? Zaraz, zaraz, zaraz. Co, co tutaj się dzieje? O, słyszycie? O, co? To jasny Zoży tu się wyprawia. O, o, co to za światła? O, o, komuś tam tym razem niesie. O, o. A? A cóż to takiego? o, o. o. 마기야, 오, 봤지 다. 라키? 잠 오, Już wiem, to mój najdzielniejszy z elfów, Laki. Pożyczyłem Musanie, żeby pozbierał listy od wszystkich dzieci. Co on tam jeszcze ma? A to wezwanie na zebranie elfów ciekawe, w czyjej sprawie? Drogie dzieci, to w Waszej sprawie elfy będą debatować podczas leśnego jarmarku. Musimy zadecydować, czy zasługujecie na prezent, czy nie. Chodźmy, czym prędzej. Nie Tak, tak. Trochę tu ciasno. Dobrze, dobrze. Mm, ale ciemno. Zaraz, zaraz coś na to poradzimy. A, gwiazdko kochana, a gdzie ty tam się chowasz? Chodź tutaj do nas. Przestań już leniu chować na tym niebie. No i... U -u -u. Klaszczcie, moi drodzy, dzięki temu ściągnę tę gwiazdkę! Drogie dzieci i pomożecie nam? Klaszczcie razem z nami. Raz, dwa, trzy, klaszczemy! Klaszczcie, ile macie sił? O, ho, ho, udało się. Aha. Dziękuję wam za pomoc. Tak, tak. Mamy wreszcie prawdziwą gwiazdkę z nieba. Dzięki waszej pomocy możemy teraz oświetlić sobie drogę. Tak, tak. Chodźmy w takim razie. Wyczuwam już zapach gorącej czekolady, a gdy elfy spotykają się na leśnym jarmarku, zawsze ją piją. Jest przepyszna chlorą mniam. A nie Bruno, O, a oto ich leśny <laughs> O, witajcie, moje drogie elfy. Zyziku, proszę, zabierz ode mnie tę gwiazdkę. Kochane elfy, proszę o ciszę, odłóżcie na chwilę tę czekoladę. Zabraliśmy się tutaj w sprawie pewnych dzieci. Cały rok je obserwowaliście, a teraz musimy zadecydować, czy te dzieci zasłużyły sobie na prezent, czy też nie. Spójrzcie, o kim mowa. Drogie elfy, co myślicie o tych dzieciach? Zasłużyły na prezent, czy też nie? Zobraziłyście się? Powiedzcie, zasłużyły. Grzeczne, tak? To niesamowite. Elfy zdecydowały, że zasługujecie na prezent. Od dzisiaj będziecie na liście grzecznych dzieci. Jakże się cieszę! Gratuluję! Ach, tak! Mam jeszcze dla Was takie specjalne zalecenie od moich elfów. Pamiętajcie. Odwiedzajcie często dziadków. Ach, tak, coś bardzo ważnego jeszcze muszę wam pokazać, bo widzicie, jest jeszcze ktoś, od kogo najwięcej się o was dowiaduje. Ktoś, kto bardzo was kocha i ciepło myśli o was. Jak myślicie, kto to może być? Zobaczcie. O, proszę. Poznajecie. Jak to dobrze, że ktoś tak wspaniały i z wielkim sercem jest obok was. O, zdaje się, że to już najwyższy czas wypuścić naszą pierwszą małą gwiazdkę. Oho! Przyjrzyjcie jej się uważnie, bo gdy tylko ją zobaczycie, to znak, że wkrótce do Was przyjadę. Uważnie wypatrujcie jej na niebie. Dobrze. Do, do zobaczenia wkrótce i wesołych świąt. Papa, pa. leć, leć moje gwiazdko do nieba.